Karpacz, ulica Strażacka. Miejsce zaburzenia grawitacji. Niby droga w dół. Pchnęliśmy butelkę. Pod górkę. Pchniemy niby w dół, a tu pod górkę. A tak naprawdę robiono tutaj pomiary specjalistyczne, które wykazały, że jest to złudzenie optyczne. Tak naprawdę, patrząc w kierunku centrum Karpacza, droga wydaje się, że biegnie pod górę, a tak naprawdę biegnie w dół. Jest to złudzenie optyczne. Tam niby droga biegnie w dół, tak się wydaje, a tutaj butelka toczy się pod górkę. Ale tak jak wspomniałem, jest to złudzenie optyczne, że droga biegnie pod górkę, a tak naprawdę biegnie w dół i butelka się toczy w dół.